Siemaneczko, ja jestem Dirtowy Bubu i witam Ciebie w dzisiejszym odcinku. Dzisiaj zajmiemy się tematem sto osiemdziesiątki. W dzisiejszym odcinku pokażę Tobie, jak wykonywać sto osiemdziesiątkę, jak robić fejki, jak to wszystko odwinąć i jak przy tym się za bardzo nie pokaleczyć. Także oglądajcie dzisiejszy odcinek. A jest to pierwszy odcinek Dirtowej Akademii w tym roku i może troszeczkę nietypowo zaczynamy ze skateparku, a to przecież Dirtowa Akademia, ale zaczynamy na skateparku specjalnie, bo na skateparku jest najłatwiej pokazać, o co chodzi w sto osiemdziesiątce i ta sto osiemdziesiątka przyda nam się do odcinka drugiego, w którym pokażę Wam, jak zrobić trzysta sześćdziesiątkę. Ale zacznijmy od podstaw. Powiemy sobie, czym ta sto osiemdziesiątka jest. sto osiemdziesiątka jest to obrót o sto osiemdziesiąt stopni i po wylądowaniu wykonanie fejki, czyli tak zwanej jazdy do tyłu z odwijką lub z odskokiem. Do wykonania pierwszego ćwiczenia nie potrzebujecie skateparku, potrzebujecie płaskiej przestrzeni, na której będziecie mogli porobić sobie rotację. I teraz w kwestii rotacji, bardzo ważna sprawa, w którą stronę wykonujecie rotację. Jeżeli podczas jazdy lewą nogę macie z przodu, będziecie się kręcić w prawą stronę. Natomiast jeżeli z przodu macie prawą nogę, to będziecie się obkręcać w rotacją z lewą stronę. I dlaczego tak? Kto to wymyślił? Otóż jeżeli będziecie to wykonywać odwrotnie, to sto osiemdziesiątkę będziecie robić w opo stronę i będzie Wam dużo trudniej to wszystko sensownie poodwijać. Będzie Wam dużo trudniej dołożyć do tego bar spiny, tail whipy, tabletopy i różne inne sztuczki. Dlatego radzę Wam, nawet jeżeli Wam trochę lepiej idzie teraz w opo, to porzucić to opo, wrócić sobie do tego, jak się nauczycie normalnie i nauczyć się dobrych podstaw, bo pomoże Wam to bardzo mocno na hopach. I szczerze Wam powiem, że swojej pierwszej sto osiemdziesiątki uczyłem się już bardzo dawno temu, ale z tego co pamiętam nie miałem problemu nigdy z rotacją. Rotacja przyszła mi w miarę gładko, ale największe takie nemezis to było fejki. Fejki szło mi bardzo ciężko i fejki była to sztuczka, na którą musiałem poświęcić dużo czasu i do dzisiaj nie potrafię na fejki przejechać pół skateparku, bo tego nie potrzebuję. Fejki odwijam zazwyczaj bardzo szybko, pół obrotu korby, cyk, odskakuję i odkręcam tą sto osiemdziesiątkę i no nie jadę po prostu na fejki jak najdłużej. Do pierwszego ćwiczenia potrzebujecie kawałek płaskiego terenu. Ćwiczenie polega na podskakiwaniu w miejscu i dodawaniu rotacji. Na początku ta rotacja będzie ledwie o kilka stopni, ale jak już obczaicie, o co chodzi, w jaki sposób tylną nogą pchać ten rower, to będziecie już ogarniali w miejscu po czterdzieści pięć, dziewięćdziesiąt stopni, nawet sto osiemdziesiąt stopni da radę w miejscu bez odjeżdżania zrobić. Gdy już obczaicie, o co chodzi w tej rotacji, nie musicie umieć całych stu osiemdziesięciu stopni, by przenieść się na następne przeszkody. Ja Wam rekomenduję coś w stylu takiego banku, jakiejś nawierzchni, która jest delikatnie pod górkę i jeżeli na niej będziecie robić sto osiemdziesiątkę, to będziecie mogli ją robić bez fejki, czyli bez odjazdu do tyłu, tylko będziecie mogli zrobić sto osiemdziesiątkę i jechać nadal do przodu. To jest o tyle spoko, bo już ogarniacie sobie tą rotację, wiecie, o co chodzi w tej rotacji, jesteście w stanie to odjechać, nie musicie tam kręcić tymi korbami i tak dalej. Także na początek rekomenduję Wam takie miejsca jak to. Tutaj za mną widzicie piramidę, też jest mega spoko. Na początku sobie robić dziewięćdziesiątki, gdzieś przeskakiwać z boku na bok, czy również bank na samym końcu skateparku jest świetną opcją do nauczenia się. I mocniej pociągniecie i mocniej pomożecie sobie również tylną nogą. Spojrzycie się, gdzie chcecie tą sto osiemdziesiątkę odjechać, tym po prostu będzie Wam to lepiej szło. I gdy już macie obcykane rotację sto osiemdziesiąt stopni, możemy przejść na bank lub na flyout. I mi osobiście było dużo łatwiej robić pierwsze sto osiemdziesiąt z banku na płaskie, niż właśnie z takiego podkręconego flyoutu. Będzie to dużo łatwiejsze, bo wcześniej będziecie w tej pozycji poziomej i będzie Wam to po prostu dużo łatwiej zrobić. Wybieracie przeszkodę, najeżdżacie na nią z regularną prędkością, tak jak do zwykłego prostego skoku. Ja najeżdżam zawsze, końcówkę robię pod delikatnym łukiem, wyskakuję i lądować staram się troszeczkę na tylnym kole i dopiero wtedy odwijam fejki. Obczajcie, jak to wygląda w slow motion. I płynnie przechodzimy do najtrudniejszej sprawy w całej sto osiemdziesiątce, mianowicie fejki. I jeżeli chciałbyś się nauczyć mega dobrze fejki, przejechać na nim cały skatepark, to ja nie jestem dobrą osobą do wytłumaczenia tego. Z tego poradnika dowiesz się, w jaki sposób odwinąć ją jak najszybciej, jak najefektywniej i po prostu się z tym zbyt długo nie męczyć. Z takich protipów, które mi pomogły nauczyć się fejki, to nie jechanie do fejki za wolno. Jeżeli wybierzecie sobie coś bardzo płaskiego i będziecie chcieli jechać do tyłu, to jeżeli nie będziecie mieli z tej waszej przeszkody chociaż trochę pędu, będzie wam dużo trudniej to fejki odwinąć. Także pierwsza sprawa, znajdźcie sobie coś, co jest troszeczkę podkręcone, żeby to wam dało taką pompę. Fejki można robić również z quarterów, z banków i tak dalej, tylko tak jak mówię, im bardziej stromy zjazd sobie znajdziecie, tym będzie wam to fejki łatwiej odwinąć. Niekoniecznie. I w kwestii odwijania, jeżeli nie macie freecoastera, a rzadko kto w sumie w dirtówce ma freecoastera, to pedałowanie do tyłu zsynchronizować tym, z jaką prędkością jedziecie, czyli im szybciej jedziecie do tyłu, tym musicie szybciej pedałować, żeby wam ten łańcuch nie zaciągał. Porównuję z tym, że musicie cały czas być na granicy tego zaciągania łańcucha, nie pedałować do, z, szybko do tyłu jak, jak jakiś chomik, bo to też nie o to chodzi. Mi dużo pomaga przesunięcie ciężaru ciała na tył i pedałujecie sobie do tyłu, pedałujecie, pedałujecie. Ja często robię tak, że tylko robię tylko jedno zapedałowanie i obojętnie którą nogą, ja nie zwracam na to uwagi, którą teraz mam nogę z przodu, grunt by się obkręcić w tą stronę, w którą zaczynałem rotację, czyli nie robić czegoś takiego, że sto osiemdziesiąt robisz w tą i nagle sobie wracasz z tą rotacją, e, tylko po prostu styk, cyk, żeby to wszystko szło razem, dało Ci trzysta sześćdziesiąt stopni, a nie wróciło do zera stopni, bo będzie Tobie dużo trudniej tą sztuczkę zrobić. I teraz tak, przy pedałowaniu do tyłu ja robię jeden obrót do tyłu i jak najszybciej staram się mieć korbę troszeczkę w górze. Jeżeli mam korbę troszeczkę w górze, siłą pędu Robię właśnie taki ruch i ten ruch pomaga mi tą moją skumulowaną energię z jazdy do tyłu pchnąć przez bark, przełożyć siłę i jechać teraz do przodu. Troszeczkę się obkręcam na tym tylnym kole, troszeczkę duszę na te pedały. Można również to zrobić poprzez obskok. Najczęściej w sumie robię to poprzez naduszenie na pedały. Tak jak mówię, nieważne, którą macie nogę z przodu, ważne, żeby robić to w dobrą stronę. I gdy już potraficie fejki z takiej małej podbitki, myślę, że śmiało możecie przejść na flacik. Żeby zrobić sto osiemdziesiąt na flacie, potrzebujecie troszeczkę ogarniać bunny hopa. W sumie, żeby zrobić tutaj, to też potrzebujecie ogarniać bunny hopa, o tym nie wspominałem, bo to jest taka podstawa. Żeby robić sztuczki, to trzeba mieć jakieś podstawy. I teraz przechodzimy na flacik i na flacie niektórym pomaga zrobienie łuku. Ja nie rekomenduję wam lecie-, lecenia z łukiem i robienia, zataczania takich wielkich łuków, bo jeżeli robicie łuk, będziecie lądowali gdzieś po boku i będzie wam dużo trudniej odwinąć fejki. Także jeżeli robicie łuczek, to róbcie go tylko tak przy końcówce. Nie róbcie takiego wielkiego zawijasa na pół skateparku od lewej do prawej jakichś szlaczków. Zróbcie tylko taki, tylko takie po prostu wyjście. Niektórzy robią sto osiemdziesiąt z bunny hopa, czyli bardzo wysoko wybijają przednie koło, wtedy lądują. Ja zauważyłem, że można to robić również z młota, to troszeczkę mniej stylowo wygląda, ale również działa. Będzie wam dużo łatwiej wylądować taką sto osiemdziesiątkę, jeżeli wylądujecie troszeczkę na tylne koło, troszeczkę złagodzicie ten wasz upadek i wtedy będziecie mogli odwijać właśnie to fejki. I jedną z takich rzeczy, która jest wszechobecna przy nauce sto osiemdziesiątki i widzę ten błąd niemal u każdego, że jedziecie do sto osiemdziesiątki za wolno. Sytuacja wygląda tak samo jak w przypadku fejki. Jeżeli jedziesz za wolno, nie masz tego pędu i będzie tobie bardzo trudno tą sto osiemdziesiątkę odwinąć. Daj sobie korbę i dopiero wtedy rób tą sto osiemdziesiątkę na flacie, bo jeżeli nie będziesz miał prędkości, to nie dasz rady po prostu tego odwinąć. I jak już umiecie sto osiemdziesiątkę na flacie, moim zdaniem następnym etapem jest przejście na quarterek, żeby obcykać sobie tą rotację również z profilu, o co w niej chodzi. Im bardziej pionowy quarter, tym trudniej będzie wam tą sto osiemdziesiątkę zrobić. Tutaj wyznaję zasadę, że jak najmniej jakichś łuczków. Uważajcie z łukami, już nie róbcie jakichś nie wiadomo jakich łuków, bo jeżeli najedziecie jakimś szlaczkiem po wybiciu, to nie skończy się to dobrze. Po prostu trzeba tą rotację dokręcić. Rotację kręcę głównie głową, troszeczkę kręcę również tą tylną nogą, naciska ona troszeczkę na korbę. Podczas kręcenia sto osiemdziesiątki z quartera użyjcie głowy. Spójrzcie się głową, w którym miejscu chcecie tą sto osiemdziesiątkę wylądować, bo wasza głowa, wasze ciało pcha tą sto osiemdziesiątkę i będzie wam dużo łatwiej to zrobić, gdy się spojrzycie dokładnie tam, gdzie chcecie jechać. A temat robienia rotacji, robienia większych rotacji omówimy sobie w następnym odcinku, bo następny odcinek właśnie będzie poświęcony trzysta sześćdziesiątce Tam opowiem więcej o tym, w jaki sposób dokręcać rotację, w jaki sposób przyspieszać rotację oraz w jaki sposób ją hamować. Także nie zapomnij zostawić łapę w górę pod tym filmem. Jakieś tam łapki w górę, dzwoneczki i tak dalej są mile widziane, jak i również wasze komentarze, w których dajcie znać, gdzie uczyliście się swojej pierwszej sto osiemdziesiątki, a jeżeli jesteś dopiero na etapie nauki, to też daj mi o tym znać, będę wiedział, w jaki sposób dopasować następne filmy. Plan mam dosyć ambitny, żeby w każdym tygodniu tych wakacji nadchodzących leciał poradnik z nową sztuczką, także możecie dać w komentarzu, na pewno będzie trzysta sześćdziesiąt, na pewno będzie odświeżenie niektórych sztuczek, będzie kilka nowych sztuczek, myślę, że tail whip naprawdę będzie mm, spoko sztuczką do pokazania. W tej materii męczyłem się też mega długo, żeby się tego nauczyć, więc też się chętnie z wami tą wiedzą podzielę, bo wiedza to jest jedyna rzecz, którą jak się dzieli, to jest jej więcej. No i co? To by było na tyle w dzisiejszym odcinku. Łapa w górę, dzwoneczek, te sprawy, a my widzimy się już wkrótce z fartem. I to był odcinek Dirtowej Akademii. Dirtowa Akademia to jest taki mój merch, w którym można zakupić koszulkę i szkolenia, wyjazdy i tak dalej, ale o tym wszystkim będę wam opowiadać już niedługo, bo wkrótce startuje strona. Mm, no. Ale nie będę wam teraz spoilerować, bo ogłoszenia będą dopiero. Elo! Ale możecie napisać, czy chcecie koszulkę. Może jakiś konkursik leci?
Tu pierwszy raz.